Dobry rzemieślnik jest na wagę złota. Wiedzą o tym mieszkańcy Ursynowa, gdzie swoje zakłady od wielu lat prowadzi prawie stu rzemieślników. Teraz będzie ich łatwiej odnaleźć dzięki specjalnej ursynowskiej mapie rzemieślniczej.
Takie dźwięki płyną z bloku w sercu Ursynowa już od niemal czterdziestu lat. Pracownię prowadzi rodzina lutników, pan Bartosz z ojcem Markiem.
Najczęstsze naprawy to jest renowacja lakieru, dorabianie podstawka, wymiana strun, smarowanie kołeczków, mm, korekta duszy.
To prawdziwa rzemieślnicza praca, trzeba precyzji i doświadczenia.
Fach nie umiera, dużo jest ludzi, dużo grających, dużo uczących się, także mamy co robić.
Miejsca z tradycją tworzą klimat Ursynowa. Kiedy państwo przedpełscy w latach osiemdziesiątych otwierali ten zakład fotograficzny, okolica wyglądała inaczej.
Jesteśmy od, od zawsze. Od, jak były pola, to się zaczęło szukanie lokalu. To był ostatni blok w ogóle Ursynowa Warszawy.
Otoczenie się zmienia, technologia się zmienia, ludzie się zmieniają, tradycje się zmieniają.
A to już cukiernia z zasadami w starym stylu.
Tutaj Państwo znajdziecie e, ciasteczko naturalne na najprawdziwszym maśle. Wszystkie wyroby mało cukru mają. Cukier wystarczy z owoców.
Te i inne podobne miejsca trafiły na rzemieślniczą mapę Ursynowa. Dzięki niej mieszkańcy będą mogli odszukać wyjątkowe zakłady, które oferują usługi od pokoleń. Mapa dostępna jest póki co w internecie. Teraz mieszkańcy zbierają pieniądze na wydruk.
Wielu naszych rzemieślników przekazało bardzo fajne fanty z tej okazji i w związku z tym można również otrzymać upominek od rzemieślnika, wspierając też wydruk, pocztą otrzymać tą mapę.
Tylko na Ursynowie jest prawie sto firm rzemieślniczych z wieloletnią tradycją.